Mamo! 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 Agnieszka!
Co, chcesz coś jeść?
Hej kochani, witam na kanale Pusheen Girl. Dzisiaj bardzo, bardzo intensywny dzień. Nagrywki, TikToki, zdjęcie na Insta. Czy ja to wszystko ogarnę? Czy ja dam radę? A kto jak nie ja, Pusheen Power? To zacznijmy od TikToka. Taniec. Ale do tego muszę zmienić górę, więc zamiast tej koszulki w paseczki mam crop topa z River Island. Zobaczcie, co dzisiaj wrzuciłam. Jak go nie widzieliście, to wpadajcie na mojego TikToka, link będzie na dole. A teraz po TikToku czas na nagrywki. Macie czasem tak, że rodzice was denerwują, wymagają od was mnóstwo rzeczy. Weronika, blue w kuwecie. Weronika, idź, e, kup mleko w sklepie. Weronika, opróżnij zmywarkę. Weronika, idź wynieść śmieci. Weronika, zrób to, zrób tamto. Przecież ja jestem tylko jedną Weroniką, a ja muszę jeszcze mieć czas na Snapchata, na Instagrama, na TikToka, na rysowanie, na rozmawianie z moją koleżanką. Ale niestety TikTok, Instagram, Snapchat, koleżanka, rysowanie musi poczekać. Obejrzyjcie, jak denerwują mnie rodzice. Dobra, dobra, biegnę, mam nagrywki.
Czy mogłabyś odłożyć ten telefon? Cały dzień cię widzę z telefonem. Jestem ciekawa, czy odrobiłaś zadanie, które dzisiaj otrzymałaś od nauczycielki.
Jaki cały dzień? Jest trzynasta. Z dwie godziny siedzę na telefonie.
Co cię zwrócę uwagę o telefon, to za każdym razem mi powtarzasz, dopiero go wzięłam do ręki. Więc tym razem ja telefon zabieram, wstajesz i odrabiasz lekcję.
Mm, nie. Cały czas to samo. Lekcje i lekcje i lekcje i lekcje. Wera, zrób to, Wera, zrób tamto. Wera, idź do sklepu, kup mleko, kup to, rób to. I od razu jak wezmę telefon, to siedzę na nim cały dzień. To nie fair. I jak wam się podoba moja zwariowana fryzura? Uff, fu. Muszę włosy wymyć, bo ja nie myłam przez pięć dni.
Weronika, wychodź z tej łazienki, ty już tam pół godziny siedzisz. Kto będzie płacił rachunki za wodę?
Jakie trzydzieści minut? Weszłam do łazienki pięć minut temu. Nawet nie zdążyłam się rozebrać. Patrz, dalej jestem w ciuchach. Muszę wymyć włosy, bo już mam przetłuszczone. A woda się lała, bo chciałam, żeby była ciepła, a nie zimna. Idę się myć.
Weroniko! Czy możesz mi przynieść ładowarkę do telefonu? Jest w sypialni, przy łóżku na górze.
Okej, już idę, zaraz ci przyniosę. Czekaj, co ona chciała? A, ładowarkę.
Dzieci, można do nich po trzy razy mówić i tak nie słuchają. Weroniko, ładowarka jest przy łóżku.
Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Chyba sobie żartujesz. Jest przy łóżku. Dobra, sama sobie przyniosę. I dziecko miało rację. Nie ma ładowarki przy łóżku. Ja tę ładowarkę dałam. Może włożyłam do szuflady? Ups. No widzisz, mówiłam ci, że ładowarka była przy łóżku.
Wychodzę, bo koleżanka na mnie czeka.
A opróżniłaś zmywarkę?
Um, nie, nie miałam czasu, ale zrobię to, jak wrócę.
Zawsze masz jakąś wymówkę. To mnie głowa boli, to mam za dużo lekcji do odrobienia, a zmywarka się sama nie opróżni. Weroniko, wychodzimy, jesteś gotowa? To będziesz miała na sobie?
Co chcesz od mojego ubioru? Ciepłe, milusie onesie. Przecież idziemy tylko do twoich koleżanek. Ale wiesz co, ja nawet nie chcę iść. Idę tylko dlatego, że mnie poprosiłaś. Uuu, pierożki, pierożki. Nie mogę się doczekać, aż będziecie gotowe, to was zjem. Ale najpierw muszę je odgrzać. Ale było dobre. Ale teraz muszę wyjść. Mamo, mamo, wychodzę!
Ale ja lubię wracać do czystej kuchni. Cześć! Cześć. Czystej to chyba rano. Co tutaj się stało?
Ale...
Skąd ten bałagan, tyle pojemników w zlewie?
Ale... Ale ja tego nie zrobiłam.
Olej na kuchence? Co tutaj się dzieje?
Ale to nie jest moja...
Kto tutaj tak nabrudził? Dlaczego nie posprzątałeś się?
Hanka! Hanka właśnie stąd wyszła, ja tylko sobie przyszłam nalać.
Ale ty jesteś w kuchni, jej nie ma tutaj.
Ale, ale wiem, ja dopiero tutaj przyszła i przyszła...
Kto to wszystko będzie sprzątał? Ja się pytam.
Hanka, bo Hanka to zrobiła, ona sobie odgrzewała pierogi.
Wracam za pięć minut i to ma być wysprzątane.
Ale ja tego nie zrobiłam. O, czyli...
Nie dyskutuj.
Aha, rozumiem. Hanka zawsze święta, o kochana Hanka, a ja? Wera, jak mogłaś? Wera, zrobiłeś to! Wera, Wera, Wera!
Może byś posprzątała swój pokój. Zobacz, jaki tutaj jest bałagan. Jak ty możesz w takim pokoju przebywać?
Nie, nie wysprzątam mojego pokoju. To jest mój pokój i ja lubię w takim przebywać.
To ja jestem rodzicem i to ja ustalam w tym domu zasady. Jak będziesz na swoim, to wtedy będziesz mogła mieć jak chcesz. Ale pamiętaj, że w tym pokoju jutro ma być czysto. Więc została ci jeszcze godzina, zanim pójdziesz spać i ten pokój ma być ogarnięty. Mój dom, moje zasady. Twój dom, twoje zasady. Ale na to musisz sobie jeszcze chwilę poczekać. Niko, wykąpałaś się już?
Tak, już jestem wymyta w piżamce.
To super, bardzo się cieszę. Daj całuska. A coś ty tak przykryta po samą szyję?
O, tak jest zimno mi.
Przecież nie ma zimna. To dobranoc.
No i pa. <laughs> Co? Co?
Tu piżamka w czerwone serduszka, a bluzeczka w paseczki.
Jaka bluzeczka w paseczki?
Niezła ściema. W tej chwili do mycia.
Och. Och, wreszcie jestem wymyta. Mogę się położyć, przykryć i siedzieć na TikToku.
Weroniko, a zęby wymyłaś?
O, kurczę, zapomniałam. Dobra. Tak!
Co robisz?
A jest sprawdzam komentarze.
Dobrze słyszałam, że ząbki wymyte.
Mhm.
No to test zębojada. Chuchasz. Chuchasz, nie wciągasz powietrze.
Ale to właśnie zrobię.
Wydmuchujesz. Co mam ci uczyć tego w wieku dwunastu lat? Chuchaj.
Już.
Albo chuchasz, albo będziesz drugi raz myć.
Okej, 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 już.
Nie otwierasz paszczy i zamykasz, bo możesz mi ugryźć czubek nosa.
Okej, ale ja, ale ja ci, ja ci chuchnęłam.
Tylko chuchasz! Już!
Okej.
Coś ty dzisiaj jadła? Jeszcze mielone z wczoraj czuję.
Pierogi.
Ech, pierogi, lejsy, ser, to te tost, te grzanki, czy co ty to lubisz? Ech. Koty, wyjdźcie stąd, chodźcie, chodźcie, bo wy macie ząbki czyste do mycia zębów. Już oszuście małe, zęby nie były myte.
Były!
Chyba wietrzone.
Wiecie, co robią moi starsi, jak im się nudzi? Ja do dzisiaj nie mogę w to uwierzyć. Zaraz wam pokażę, tylko muszę coś znaleźć. Okej, gdzie jest jej telefon? Gdzie jest jej telefon? Tutaj jest. Dobra, dobra, idę, idę. Zaraz wam wszystko pokażę.
Czy wasi rodzice też tak wariują? Przez to, że siedzą teraz w domu? Aga i Domo założyli TikToka. I wie, patrzcie, patrzcie tu, patrzcie tu. Prawie czterysta tysięcy wyświetleń na jednym TikToku! Nie na wszystkich! Jak to się stało? Jak to się stało? Oni dopiero mają trzydzieści siedem tysięcy e, obserwujących, a wtedy, kiedy puścili ten filmik, to mieli tylko dwadzieścia tysięcy, a tutaj jest prawie czterysta tysięcy wyświetleń i pięćdziesiąt cztery tysiące lajków. Czemu ja tak dużo nie dostaję? Ja mam więcej obserwujących? Przecież TikTok jest dla dzieci, a nie dla starszych. Co teraz zrobić? No co teraz zrobić? Ale jak to zrobić, żeby nie było na mnie? Ja wrócę do szkoły, a wszyscy <laughs> haha, Weronika, nikt cię nie lubi, twoi rodzice są bardziej famous niż ty. No, nie też, że to jest ważne, ale dlaczego oni? Ja jestem młoda i ja nie puszczam bąków. Okej, zobaczcie. sto dwadzieścia tysięcy. trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. A patrzcie, ten TikTok w dwie godziny dostał trzydzieści dwa tysiące. Ale tylko osiem tysięcy lajków. To ja się teraz z wami żegnam i wy pomóżcie mi, napiszcie mi, co mam zrobić, żeby skasowali TikToka. <laughs> Zobaczymy się w kolejnym filmie. Kocham was! Pa!